Dobra, wbijam szybko na arenę. O, dobra, dobra. Nie wiem. Czemu tam było sklep scoreboard? ACMC, co tu się stało? Dobra, ogólnie jesteśmy na tym ACMC. Troszkę mnie tu nie było ogólnie. Ostatnio byłem, jak tu Draven tam kiedyś robił klatki i sumo na tych Bedwarsach. Ogólnie jest strasznie mało graczy. Powiem, że jest też dość późno, bo jest 23. No 20 graczy? Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Tego jestem ciekaw, bo jak to będzie działać, to jestem w niebie. Nie, te wyspy są trochę oddalone od... To ja źle skoczyłem. A, jeszcze tu grałem ostatnio z Anakinowcem. Zagraliśmy duelsy z jakimiś bambikami. Sam wykierowałem gierę. Chyba z Tejbonem też tu graliśmy ostatnio. No. Streama miał chyba, czy coś. To fajnie, że ja w ogóle nie mam dźwięków z MC. Jak byłem na tym lobby bedwarsowym w ogóle, to slime sobie <laughs> skakał. Normalnie, slime sobie wow. A, tutaj wypadły... Ile Dobra, wiecie co? Ja to chowam. Rangi premium mogą wchodzić na pełny serwer. Wow! Uuu, Bartoszewciu! O, spadł. <laughs> Niezły zawodnik. Czy ja wygram arenę nie robiąc nic? Jest to bardzo możliwe. O dobra, dobra, gracze ACMC też tak robią, dobra. Wow! Pff, ale zadymiarz. Dobra, mogę przetestować hitting? Dzięki. Ale odpycha, ale chłopa odpycha, nie? Czy ja to wygrałem? Czy ja naprawdę mam dalej 100% win ratio? Tak. <laughs> Aha, okej, dobra. No to fajnie. Chłop wyszedł. Jestem sam na dwóch. Cel utrzymać się jak najdłużej. Ogólnie ja lubię taki content, że jest cały czas klepa, cały czas coś się dzieje. Ale no ciężko tutaj o to. Kolejny, kolejny przyszedł. A nie, to jest kolejna. A, to jest jego dziewczyna. Co? To gracze Bedwars mają takie coś? Co wy robicie? Ustaw mnie! Koleś! Coco Jumbo! Oj. Gościu będzie bronić bazę, a ja tu lecę na środek, nie? Dawaj łóżko obudowuj. Oro, obudowujesz? Dobrze. Dobrze ci idzie, kolego. Kolego.
Dobrze. Ładnie, no. Ja nie mogę, jak oni nie ogarniają, nie? Czy ona ma cheaty, ta typiara? Worek, siema. Siema, Worek. Elo. Worek już leci, nie? Dawaj, Worek, lecisz. A w ogóle tego teksturpaka to jeszcze nie zdążyłem go zaktualizować. Siema, macie tutaj tego Fireballa? Oho. Dobra, o nie, nie, gościu! Gościu! Ja miałem kill off! Nie no, Worek! Worek, ty jesteś głupi. Sorry, Worek, nie obrażaj się. Mam nadzieję, że będziemy kiedyś kolegami. Worek, jak to widzisz, mordo, to wiedz, że jesteś spoko mordą i ja chcę być z tobą kolegami, o kurde, o kurde. Nie zdążyłem. Ja chcę być kolegą. Wbij na Discorda, słuchaj mordo. Wbij na Discorda. Link w opisie, wy też możecie wbić. <laughs> I napisz mi mordo, że to ty. Proszę cię. Ja się chcę z tobą zaprzyjaźnić. Oni mogą nas obu zrzucić. Co jest z tymi fireballami? O, Worek chyba się zdenerwował. O nie, jednak nie. Worek, masz tu złoto. Gościu wyszedł, gościu uciekł chyba. Wystraszył się mnie. <gasps> On się Worka wystraszył. Worek to by dobry był na Halloween, nie? Jak on graczy odstrasza. Co? Co? Dzięki, Worek, ale tak jakby... Co? Czemu gostek o niku <laughs> Fanka Paliona jest niewidzialna? Wow! Proszę, nie, proszę. No co jest? Dobra. Stawiam wam TNT. Wow! Nie macie? Nie macie? Zdążę? Może tu będzie... O, dobra, zdążyłem. Gdzie jest fanka Paliona, ty? No, nie ma. Czemu to mnie zrzucało cały czas? GG. Okej, nie wnikam. Dzięki, Worek, że mi pomogłeś. Duels, 1 gracz, solo 1, dwójki 0, 4 4 0. Siemano, Worek! O nie! Worek! Nie no, Worek chyba musiał kompa wyłączać. To siemano. <laughs>